Finał Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy w Praszce był wydarzeniem, które pokazało, jak wiele można osiągnąć dzięki wspólnej pracy i inicjatywie. Szkoła Podstawowa numer trzy w Praszce tętniła życiem i emocjami.
Mamy sto sześćdziesięciu wolontariuszy, którzy kwestują na terenie gminy Praszka, ale również na terenie Mokrska, Skomlina, Krzyworzeki i Radłowa. Także, także te wioski i ochotnicze straże pożarne z nami współpracują i chwała i dziękuję im za to.
Ludzie chętnie pomagają i wrzucają na przykład te pieniądze, czy kupują tutaj ciasto, więc to jest takie najbardziej, co, co motywuje tego wolontariusza, żeby dalej uczestniczyć.
Tegoroczny finał, organizowany z myślą o onkologii i hematologii, to prawdziwe święto dobroczynności. Program był obszerny i zróżnicowany, a na przybyłych gości czekało wiele możliwości.
Jestem dumny z tego, że to trzydziesty pierwszy w Praszce, trzydziesty trzeci ogólnie w Polsce, natomiast w Praszce trzydziesty pierwszy. To można powiedzieć, że Praszka od samego początku tutaj uczestniczy w akcjach wośpowych.
Grając trzydzieści jeden lat, e, gdzieś moje serducho jest cały czas pomagać. I uważam, to co robimy, no to robimy jak najlepiej, jak tylko potrafimy najlepiej. No i myślę, że te dzieciątka czy osoby dorosłe, obojętnie kto to jest, potrzebuje naszej pomocy i dlatego robię to trzydzieści jeden lat.
Loterie, animacje, fotobudka i dmuchane atrakcje. Każdy mógł znaleźć coś dla siebie. Nie zabrakło też wspaniałego jedzenia.
Wszyscy, którzy są głodni, zapraszamy zawsze do naszej kuchni.
Nigdy nie wyjdą smutni.
Na scenie zaprezentowały swoje talenty przedszkola, szkoły podstawowe i średnie. Nie zabrakło też doświadczonych artystów.
To, że dzieci mogą się właśnie pokazać, swoje talenty, to, że mogą uczestniczyć w tym wszystkim od maleńkości, to jest bardzo wspaniała inicjatywa. Takie jest kolej rzeczy, że trzeba tych młodych ludzi uczyć od dziecka. Kto ich ma nauczyć tego, co ich czeka w przyszłości?
Mega fajnie spędzony czas z przyjaciółmi. Właśnie przyjaciel mnie do tego namówił.
Praszka oraz Wielka Orkiestra Świątecznej Pomocy to trzydzieści jeden lat tradycji wspólnego działania dla dobra innych. Co roku podnoszą poprzeczkę coraz wyżej.